Marta Żmuda-Trzebiatowska, świętując swoje 40. urodziny, podzieliła się z fanami retrospekcją swojej relacji z mężem, Kamilem Kulą. Aktorka i Kamil Kula, znani z ochrony swojej prywatności, są razem od ponad 9 lat i mają dwójkę dzieci. Pomimo plotek o kryzysie, które od czasu do czasu pojawiały się w mediach, para zawsze stanowczo je dementowała. Ich znajomość rozpoczęła się w dość niecodzienny sposób, gdyż Kamil musiał aż czterokrotnie przedstawiać się Marcji, ponieważ ta za każdym razem zapominała, kim jest. Jednak po przełamaniu tej początkowej zapominalstwa i kiedy uczucie między nimi zaczęło się rozwijać, ich związek nabrał tempa. Marta podczas rozmowy w programie Dzień Dobry TVN wyznała, że początki ich relacji były nieco skomplikowane z powodu starania się o utrzymanie związku w tajemnicy przed opinią publiczną. Już sami się męczyliśmy z tą sytuacją, że się z tym tak kryjemy. Zdarzały się takie premiery, że udawaliśmy, że się nie znamy, wspominała aktorka. Marta Żmuda-Trzebiatowska podczas wywiadu w programie śniadaniowym DDTVN podkreśliła swoje zaangażowanie w ochronę prywatności życia rodzinnego i małżeńskiego, a także to, jak bardzo ceni sobie dyskrecję w kwestiach osobistych. Zdajemy sobie sprawę, jaki zawód wykonujemy, ale gdzieś w tym wszystkim staramy się zachować prywatność. Pewne sytuacje są tylko dla nas. To jest też wzór naszych rodziców, którzy są ze sobą już od 30 lat. To nie są ludzie, którzy wszem wobec opowiadają o swoim uczuciu, wyjaśniła aktorka, podkreślając, że zarówno ona, jak i jej mąż nie mają zamiaru publicznie dzielić się szczegółami swojego związku. Dodatkowo, w grudniu zeszłego roku Marta odpowiedziała na pytania fanów na Instagramie dotyczące tego, jak radzą sobie z mieszaniem życia zawodowego i prywatnego. Wiele pytań dotyczyło potencjalnych trudności wynikających z faktu, że oboje z mężem są osobami publicznymi. Odpowiedzi na te pytania dały jej fanom lepszy wgląd w to, jak zarządza ona granicami między swoją karierą a życiem prywatnym, co bywa wyzwaniem w przypadku publicznych postaci. Marta Żmuda-Trzebiatowska podczas interakcji na Instagramie otwarcie odpowiedziała na pytania dotyczące życia z mężem aktorem, co często jest źródłem ciekawości fanów. Dobra, odpowiem na pytanie o męża, bo tych pytań było kilka. Szczerze. Kiedyś myślałam sobie, że nie chcę być z aktorem, że to rodzi dużo problemów, czy, no właśnie. Nie wiem, co sobie myślałam, bo dzisiaj myślę zupełnie inaczej.
Ja widzę same pozytywy w tym, że mój mąż jest również aktorem. Wiem, że dokładnie rozumie to, co ja czuję przed premierą, wyznała na Instastory, zmieniając swoje wcześniejsze zastrzeżenia. Aktorka podkreśliła także, jak ważne w ich związku jest wzajemne zrozumienie i brak zazdrości, nawet w kontekście odgrywania odważnych scen filmowych. On dokładnie wie, jak wygląda kręcenie takich scen i wie, jaki to jest olbrzymi stres, więc nie jesteśmy o siebie zazdrośni podczas grania takich scen, dodała Marta, podkreślając, że wspólna profesja pozwala im lepiej rozumieć wyzwania zawodowe, z jakimi się spotykają. Taka szczerość i otwartość w komunikacji z fanami pomaga rozwiać wiele wątpliwości i pokazuje, że nawet pary w show biznesie mogą skutecznie zarządzać swoimi relacjami w zgodzie i wzajemnym zrozumieniu.